Próbny egzamin ósmoklasisty, kwiecień dwa tysiące dwudziesty rok, zadanie piąte. Na treningu odmierzano za pomocą aplikacji komputerowej piętnastominutowe cykle ćwiczeń, które następowały bezpośrednio jeden po drugim. Ola zaczęła ćwiczyć, gdy pierwszy cykl trwał już dwie minuty, a skończyła, gdy do końca trzeciego cyklu zostało jeszcze siedem minut. Ile łącznie minut Ola ćwiczyła na zajęciach? Mamy znaleźć właściwą odpowiedź. Słuchajcie, mm, musimy zacząć od tego, że musimy sobie wyobrazić, a w zasadzie jak to z zadaniami tekstowymi czasem bywa, można by sobie nawet to narysować, czyli tu mamy te cykle po piętnaście minut. I trzeci cykl piętnastominutowy. Ola zaczęła ćwiczyć, kiedy pierwszy cykl trwał już dwie minuty, czyli wystartowała gdzieś tutaj, a skończyła, a skończyła ćwiczyć, kiedy z trzeciego cyklu zostało jeszcze siedem minut, czyli tu dwie minuty już trwały, tu siedem zostało. No to teraz sprawdźmy, ile tak naprawdę ćwiczyła, ćwiczyła panna Aleksandra. Tutaj mamy trzynaście minut, tutaj mamy piętnaście minut, no i tutaj mamy osiem minut. Pozostaje nam, pozostaje nam przeprowadzenie bardzo skomplikowanych obliczeń, czyli trzynaście dodać piętnaście, dodać osiem, a to jest trzydzieści sześć minut. I mamy, i mamy odpowiedź A.